Jesteś gotowy na challenge? Zawsze. Wow, sztabki złota.
Hmm.
Jeśli ty masz złoto, to ja mam czekoladę. Andy, dlaczego nie powiedziałeś mi od razu, że nie mam czekolady? Prawie połamałam sobie wszystkie zęby. Skąd miałem wiedzieć? Gdzie ci się spieszy? Stop, skoro ty nie masz czekolady, to ja ją mam. Super! To nie jest zwykła czekolada, a złota i pyszna czekolada. Widać to po twoich zębach. Wszystkie są złote. To tak jakbyś wstawił sobie nowe. Wow, naprawdę wyglądają, jakby były ze złota, ale nie martw się, mój język sobie z tym poradzi. Słuchaj, Andy, został ci jeszcze kawałek czekolady, może podzielisz się ze mną? Czekoladą? Nie jest tak dobra, że sam wiele bym za nią dał. Chyba będę musiała zrobić coś niezbyt legalnego.
Hmm.
Przyniosłeś walizkę?
Hey! Hello!
Trzymaj złoto. Dziękuję. Teraz mam całą walizkę pełną czekoladowych złotych sztabek. Nigdy nie byłam bardziej szczęśliwa.
Oh my God.
Skoro masz walizkę pełną czekolady, to po prostu musisz nią się podzielić ze swoim najlepszym przyjacielem. Nie ma mowy. Nie waż się dotykać mojej czekolady. Poradzę sobie bez ciebie. Nie zamierzałem tego robić, interesowała mnie tylko walizka. Teraz ty spróbuj mnie dogonić. Załatwię cię. Myślisz, że uda ci się mnie złapać? Nie sądzę. A masz! Walizka będzie moja. Nie pozwolę na to.
Oh no!
Mam propozycję. Jedna sztabka dla mnie i jedna dla ciebie. Może być? Tak, idealnie. Już jestem zmęczony tym bieganiem. Wow, zupełnie nowy iPhone. U mnie też. Fajna nagroda. Wreszcie mogę robić zdjęcia najlepsze na świecie. Dlaczego zostawia brązowe ślady? Wiem! Czemu od razu się nie domyśliłam? To czekolada. Czekoladowy iPhone? Słabo. Czyli tylko ja mogę robić sobie fajne selfiaki. Ze mną, przecież jesteśmy przyjaciółmi. Telefon jest mój, co oznacza, że fotki też są moje. Myślisz, że tak łatwo się mnie pozbędziesz? Pokażę ci, kto tu rządzi. To chyba najlepsze zdjęcie, jakie kiedykolwiek zrobiłem.
Barbie, zwariowałaś! Przez ciebie upuściłem telefon. Spójrz, jest popękany. Co ja teraz zrobię? Czego ode mnie chcesz? Pozwól mi w spokoju dokończyć moją czekoladę. Daj mi chociaż kawałek, proszę. Jeszcze czego? Masz swojego własnego iPhone'a. Barbie chyba nie wie, że jest zepsuty. Więc mogę wymienić jej czekoladowego iPhone'a na tego rozbitego. Uważam, że to naprawdę dobry układ. Barbie, mam dla ciebie propozycję. Ja ci dam iPhone'a, a ty mi dasz czekoladę. Wchodzę w to ekstra! Czekaj, dlaczego jego ekran jest uszkodzony? To nie fair. Za późno, już oddałaś mi swojego iPhone'a, więc teraz jest mój. Nie ma mowy, chcę odzyskać mój telefon. Ciekawe, dlaczego w pudełku umieścili ładowarkę? Skoro to czekoladowy iPhone, to nie może zabraknąć w nim energii. E, sprawdźmy to. Ojej, ta ładowarka generuje dodatkową czekoladę. Zawsze chciałam taką mieć. Może ładowarka do iPhone'a też przywróci mi normalny ekran? Zaraz się tego dowiemy. Mam teraz tyle energii! A na mnie czeka pyszna czekolada! Kurczę, kaktus! Co mamy zrobić? Przecież są ostre.
No!
Nie można ich jeść. Trzeba sprawdzić, jak bardzo kłujące są jego igły.
Wait a minute.
To dziwne. W ogóle nie kłują. Może ten kaktus jest jakiś niezwykły. Tak, jest jadalny. Super. Jadalny? W takim razie mamy szczęście.
Oh no!
Ja tak, ale twój kaktus jest prawdziwy. Jak to boli. Teraz moja twarz jest cała w tych igiełkach. A wsik! O, i po igiełkach. Bo teraz są na mojej twarzy, jak mogłaś. Ja? To było niechcący. Y, pomogę ci je zdjąć. Nie masz się na co skarżyć, masz czekoladowego kaktusa. Rzeczywiście mój kaktus jest pyszny. Mój nawet z daleka śmierdzi. Jak ja go zjem? Najpierw trzeba go podzielić. Tylko mnie nie dotykaj. Wcale cię nie potrzebuję, chcę tylko posiekać kaktusa. I go zjeść. Mam nadzieję, że nie jest zbyt obrzydliwy.
Ojej, jest jeszcze gorszy niż myślałam. Ale przepisy mówią, że muszę to zjeść. Jestem silna, więc dam radę. Podczas gdy ty będziesz się krztusiła zielonym kaktusem, ja będę jadł pyszną czekoladową ziemię. Ziemia? Wiem, moja też jest brązowa, więc na pewno też jest z czekolady. Fu, o nie, to zwykła ziemia. To okropne. Poza tym doniczkę też można zjeść, jest w całości zrobiona z czekolady. Mam nadzieję, że przynajmniej z doniczką mi się poszczęściło. Aj, to boli! Co za dzień! Mam dziś pecha. Czujesz ten zapach? To nie ode mnie. Niedawno się kąpałem. Ode mnie też nie. Chyba pochodzi spod twojej pokrywki. Fu, to ryba! Teraz wiadomo, co tak śmierdziało. Wiadomo też, że musisz ją zjeść. To najwyraźniej nie jest mój dzień. Na sam widok tej ryby dostaję odruchu wymiotnego. Zobaczymy, co mnie czeka. Hurra, moja ryba jest czekoladowa, więc będzie pysznie. Barbie, chciałabyś spróbować? Oczywiście, że tak, jeszcze pytasz. Chciałabyś, ale nie dostaniesz. Zjadaj swoją rybę, a czekoladowa jest moja. Chciwus. O nie. Jeszcze jeden gryz i zwymiotuję. No i co? I tak musisz to zjeść. Więc spiesz się i zjadaj. Masz rację, im szybciej, tym lepiej. Nie o to mi chodziło. Jestem silna i bardzo odważna, więc dla challenge'u zrobię wszystko. Co to ma wspólnego ze mną? Teraz ja będę śmierdział. Zaraz będzie śmierdziało coś jeszcze. Fu, to obrzydliwe. Wiem, co poprawi wszystkim humor. Moja czekoladowa rybka. Jest taka apetyczna, daj mi spróbować. Aby smak prawdziwej ryby zniknął z moich ust. Nie ma mowy, i tak jest mała, zjem ją sam. Jeśli nie chcesz mi dać czekolady, to będę musiała ją ukraść. Za pomocą wędki. Jestem pewna, że twoja ryba się na nią złapie. Mam nawet czekoladowego robaka. Myślisz, że jestem aż taki głupi? Wezmę robaka, ale zamiast ryby Barbie dostanie wielkiego, mięsistego karalucha. Mam nadzieję, że się zaprzyjaźnią.
Oh my god.
A, co to jest? On mnie zje! Matko, co za histeryczka! Hurra, wygrałem!
Ojej, czekoladowe owoce. Barbie, patrz, pokażę ci prawdziwe mistrzostwo. To się nie liczy, byłem po prostu rozproszony. Wyglądasz, jakbyś miał na twarzy sam wiesz co. Przestań. A ja mam prawdziwe truskawki, teraz moja kolej. Pokażę ci, jak to robi zawodowiec. Zawodowiec? Bardziej cyrkowy klaun. Ale moje truskawki smakują lepiej niż jakaś tam czekolada. Są soczyste, słodkie i świeże. Czekolada też jest soczysta, słodka i świeża. Ale z czekolady nie da się zrobić pysznego truskawkowego koktajlu. A ja mogę. Tylko nie śmieć, uważaj, gdzie rzucasz. Nie krzycz, lepiej patrz i ucz się, jak profesjonalista robi smoothie. Potrzebujemy blendera, mleka i oczywiście troszeczkę miłości. Zalewamy truskawki mlekiem. Włączamy maksymalną moc. I gotowe. No i co? Już mi zazdrościsz, że mój obiad smakuje lepiej niż twój? Muszę tylko dodać odrobinę bitej śmietany. Mmm, pyszności. Daj mi chociaż polizać śmietanę. Nie ma mowy, koktajl jest mój. Zobaczymy, co powiesz, gdy na twojej twarzy znajdzie się śmietana. Co ty zrobiłeś? Dlaczego? To szczypie. Przynajmniej teraz mogę ukraść twój koktajl. Nie waż się, oddaj mi go. Nie mogę, bo już wypiłem. Nie złość się. Barbie, lepiej patrz i ucz się, jak rzucać i łapać truskawki.
Nope.
I jak? Fajnie? Myślę, że trzeba to zrobić jeszcze raz. To dziwne, gdzie się podziały owoce? Co tu się dzieje? Barbie, czy ty kradniesz mi czekoladę? Nie, to nie moja wina. Oczywiście, skąd w takim razie wzięła się czekolada na twoich ustach? Zobaczymy, jak ci posmakuje czekolada o smaku czerwonej papryki. Dodam tylko kilka kropel. Wystarczy. Pyszności. Co ty zrobiłeś? Dlaczego to jest takie ostre? Ja płonę!
Wait a minute.
Ojej, zaraz tu będzie pożar. Trzeba to ugasić. Chyba okej. Oh my god. Jaki ty jesteś... Wiem, że mnie lubisz. Ciekawe, jakie smakołyki na nas czekają. Sprawdźmy szybko. To Pringles. Uwielbiam chipsy. A co ja mam? Oh. Też mam chipsy. Wyglądają jednak dość dziwnie. Bo moje są prawdziwe, a twoje z czekolady. Obydwie mamy ogromne szczęście. Nie mogę się doczekać, żeby je zjeść. Nie dość, że dobrze smakują, to jeszcze są zabawne. Spójrz, wyglądam jak kaczka. Rzeczywiście, masz nawet dziób.
Ale dość zabawy. Czas zjeść te wszystkie pyszności. Głupia puszka, dlaczego robią tak wąskie? Żebyś pytała. Akurat będę miała czas na zjedzenie moich czekoladowych chipsów. Też chcę ich spróbować. Muszę je ukraść. Dlaczego to zrobiłaś? To są moje chipsy. Żeby ukraść pozostałe. Co to ma być, głupie puszki? Chciwość nie popłaca. A teraz siedź sobie bez rąk. Nie no, pomóż mi, proszę. Dobra, mam pomysł. Tylko trzymaj palce, bo spiłuję ci ręce. Nie mam rąk, odcięłaś je. Ojej, tu są. Twój plan zadziałał, dziękuję. Chociaż ręce mogłam ci odpiłować. Mam nadzieję, że tym razem znów czeka nas coś smacznego. Wow, ogromna czekoladowa ryba. Skoro ty masz rybę, to moja będzie prawdziwa. Ja nie chcę jeść prawdziwej ryby. Nie dam rady. Chociaż może okaże się pyszna? Nie, to ohydna, śmierdząca ryba. Okropność. Zgadzam się, nawet ja wyczuwam zapach z twoich ust.
No.
Ale wszystko jest w porządku. Nie zniechęcam się, bo czeka na mnie ten czekoladowy cud. Wygląda pysznie. Muszę dostać tę czekoladę.
Hmm.
Mam nawet plan, jak to zrobić. Pomoże mi stara, dobra Nutella, którą wykorzystam do przebrania mojej ryby. Muszę je tylko podmienić. Spójrz, Linda, co tam leci? Gotowe. Teraz mogę spróbować tej pysznej czekoladowej rybki. Tam nic nie ma, oszukałaś mnie. Fuj, dlaczego mam prawdziwą rybę? Jak udało ci się to zrobić? Co za niespodzianka, prawdziwe kosmetyki.
Oh.
Jeśli twoje są prawdziwe, to moje będą pyszne, czekoladowe.
Oh.
Nie wiem, po co ci czekoladowy makijaż. Myślę, że fajnie jest mieć zwykły, bo można się zamienić w księżniczkę. Tak, Poli, na pewno przydałby ci się makijaż. Bardzo zabawne.
Co ty zrobiłaś? Czy ty w ogóle wiesz, jak się robi makijaż? Nie wiem, o co ci chodzi. Kurczę, wyglądam jak klaun, to straszne! Nie martw się, zaraz to naprawię. Linda bierze sprawy w swoje profesjonalne ręce. Super, wychodzi świetnie. Będziesz bardzo zaskoczona efektem. Co za zapach. Co ty zrobiłaś? To wygląda, jakbym była wymazana nie czekoladą, tylko jak mogłaś. Odegram się na tobie. Zabieraj ręce. Nie niszcz mojego wyglądu. To wszystko? Prawdziwe ziemniaki? Co ja mam z nimi zrobić? Nie wiem, co zrobić z prawdziwymi, ale z czekoladowymi frytkami można zrobić wiele fajnych rzeczy. Ja też chcę. Ale nie masz szczęścia, więc to ja będę jadła czekoladowe frytki, popijając je czekoladową kolą. Swoją drogą nie piłam jeszcze czekoladowej coli. Teraz jest najlepszy moment, by zrobić to po raz pierwszy. Podczas gdy Linda będzie jeść zwykłe ziemniaki. Zaraz oberwiesz. Nie będziesz się ze mnie nabijać. Co ty zrobiłaś? Jesteś po prostu zazdrosna.
Let's go.
Mam świetny pomysł. Właściwie ze zwykłych ziemniaków też można zrobić coś naprawdę smacznego. Na przykład frytki. W tym celu muszę pokroić ziemniaki na małe plasterki. Czas przypomnieć sobie kilka ciosów karate. No i gotowe. Pierwsza część pracy została wykonana, teraz musimy je tylko podpiec.
Oh.
Mmm, pachnie pysznie. Oczywiście, bo tuż przed twoimi oczami z niczego powstają prawdziwe frytki. Moja ulubiona potrawa z McDonald's. Wow, nigdy wcześniej nie widziałam łyżki z czekolady. A ja mam prawdziwą, co mam z nią zrobić? Można nią jeść czekoladę. Rzeczywiście, ja mam czekoladę. Nadszedł czas, aby ją zjeść. Jakie to pyszne, ale przydałoby się ją czymś popić. Mleko będzie idealne, szczególnie jeśli jest to mleko czekoladowe.
Oh.
Wspaniale. Teraz mogę jeść i pić jak normalny człowiek. Jak sprytnie zrobiłam sobie smoothie z tych składników. Może moja łyżka też jest jadalna. Oj, nie! To tak bardzo boli! Ojej, Linda, straciłaś kilka zębów. Dentystka Poli do usług. Otwórz buzię, to naprawię ci zęby. Zrobione. Nie są takie jak wcześniej, są o wiele lepsze. Gratulacje!
Okay.
Ups, chyba troszkę przesadziłam. Co? Troszkę? Wyglądam teraz jak królik. Swoją drogą to dobry pomysł. Trzeba tylko dodać kilka rzeczy. Mój kaktus jest czekoladowy, nie trzeba będzie się nim stresować. A mój jest prawdziwy. Może nie będzie tak kłujący. O nie! Jednak jest kłujący. Masz pecha. Dlaczego? Nie zjem tego kaktusa. Będzie o wiele fajniej, gdy go wypiję. To jest naprawdę obrzydliwe. Szybko wysechł.
What?
Muszę go czymś zajeść. Tylko czym? Nawet nie patrz na moją czekoladę, i tak się z tobą nie podzielę. Nawet o tym nie myśl. Sama chcę zjeść własnego kaktusa. Skoro jesteś taka chciwa, to trzeba dać ci nauczkę. Spójrz, tam leci hipopotam. Jaka naiwna. Podczas gdy będziesz szukać hipopotama, ja zamienię twoją czekoladę w ostrą. Nie ma tam hipopotama.
What?
Co ty zrobiłaś? Płonę! Pożar! Chciałam tylko spróbować czekolady. Roztopiona też jest w porządku. Myślisz, że tak po prostu pozwolę ci to zjeść? Nie ma mowy. Teraz wyglądasz, jakbyś była pokryta kupą.
Okay.
Hurra! Pierwsza podniosę klosz. No to mam pikantną pizzę, fuj. A ja mam czekoladową. Zobacz, ile różnych smakołyków się na niej znajduje. Szczęściara z ciebie. Będę musiała wytrzymać i jeść to coś. Mam nadzieję, że nie jest zbyt ostra. Fuj, o nie!
Nie jest tak bardzo ostra, ale i tak jest paskudna. Linda, poczęstuj mnie czekoladową pizzą, błagam cię.
No.
Nie ma mowy. Masz ogromną pizzę, której nie dojadłaś. Bo jest obrzydliwa.
Hmm.
Skoro nie chcesz się podzielić, to też nie dostaniesz swojej pizzy. Twoja czekolada nie wytrzyma mojej suszarki do włosów. Dobrze ci tak. Co? Dlaczego roztopiłaś moją pizzę? No i dobra, nie pogorszyło to smaku czekolady, więc i tak jest okej.
Oh.
Kurczę, chyba mój plan nie wypalił.
Hmm.
Oh.